Cześć, witajcie! Dzisiaj będziemy grali sobie w Bedwarsy. Niestety nie dobiliście 25 łapek w górę, więc będziemy grali sobie w Bedwarsy na Kokscrafcie. No i co? My już widzimy się na pierwszej przegranej arenie. I zostawcie suba i łapkę w górę. L. Jesteśmy już na drugiej arenie i dzisiaj będziemy grali sobie w Bedwarsy. Na drugiej, na pierwszej jesteśmy, co ja zwariowałem. Na pierwszej już mi się pogmatwało. Zostawicie łapkę w górę, żeby dużo osób obejrzało ten film i skomentujecie. Kokscraft! A to nie jest przypadkiem Antoni takimi nikami. Nie mieć, tylko być odpałami. Ale ty... Ej, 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 ej. Nie zjadł na szczęście, więc już my wygraną mamy. Może mi jakieś kombo założy albo ucieknie. No jest, już go zabiłem. Cyk, cyk, gadżety kupione. Szkoda, że mi na wełnę nie szkoda, że mi na wełnę zabrakło. Ale co? Czasami tak bywa. Więc my sobie pójdziemy już do tego Janka i Maximusa. Tak. Mam nadzieję, że uda się mi rozwalić tych dziabągów. Ty tu wszedłeś, czy nie? Wszedłeś tu? Czy nie? A nie, tam jesteś. O, czy ty nie jesteś przypadkiem odpalony, panie Janku? A ty przypadkiem nie masz z nim soja? Jeszcze mnie... Ty Janku, ty dziabągu, no ja nie wiem, no. Jesteś naprawdę... Nie no, że tutaj po prostu grasz, tylko ja jestem jakiś taki dziwny. Naprawdę wnerwiająca arena. Ale jeśli nie mylę, to coś miałem w Ender Chestie. Tak. Mogłem TNT kupić, ale już niestety no nie kupiłem. Szkoda, że nie mam ulepszeń, no ale zabił mnie. Mam nadzieję, że ten film też się wam spodoba i też zdobędzie 500 wyświetleń jak tamten. Amatorów, a zielony żyje. I się ma... A, straciłem łóżko, czyli już raczej arena przegrana na moje umiejętności, jak tak przeliczam w swojej pustej głowie.
Jeszcze tu jest odpał, jak widać. Próbuję tu coś na odpale zdziałać. Ale jednak nie był odpał, no i teraz z tym się muszę Jankiem zmierzyć. On już mnie goni, co nie? Uciekam stąd jak najszybciej. Tylko trzeba sobie będzie prota kupić. Jakiegoś potężnego i makro, żeby mieć z nim jakiekolwiek szanse rozwala. My widzimy się, jak coś się tu stanie. Firebole, generator żelaza i złota, TNT kolejne, refile, firebole i takie tam gadżety. Fireball jump. Fireball jump. Jesteśmy już blisko tego, to już wam może tu nie będę cięcia robił. A może ja stąd ucieknę, co wy na to? Imię już tam jest, więc trzeba szybko uciekać. Mój może plan się udać. Chociaż wątpię w to, bo myślę, że to jest na tyle kumaty gracz, że się nie nabierze. Ale i tak próbuję. Kupimy szybkie kopanie, bo na Prota 4 nie ma co zbierać, bo już mam trójkę. Dla tych, co nie wiedzą. Skoro cały kokscraft gra nubowsko, to ja też będę grał. <laughs> A ty też masz łuk? Bo ja przypadkiem chyba słyszałem łuk. Chyba. Widzimy się, jak on tu przyjdzie. Albo ja do niego, bo to też jest taka szansa. Aha, dobra, to udawajmy, że nie mam łuku. Ty, on też ma! Starcie dwóch łuczników. Ojoj! Oj, amatorku. To jaki cwany jest. Gorzej jak mnie teraz strzeli, jak będę w locie. Ale on ma łóżko, bo ja się tak kręcę. O nie, to jest też minus. A dobra, robię tutaj. Przeleciałem, bo się sklaczowałem w ostatniej chwili. A, znaczy ty sobie możesz mnie strzelać, nie doleci strzała. Tylko że jak masz TNT. O, wygrałem. Na pierwszej, znaczy drugiej, znowu się odkleiłem od rzeczywistości, jak ostatni amator. Padaj. Koleżko, co ty próbowałeś? Ty się próbowałeś do mnie dostać? Oj, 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 oj. Trzeba sobie zaznaczyć, że było łóżko, to A, nie, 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 o nie, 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 sobie. O, nie ma klocków, za dużo nie zdziała. Gorzej jak jest odpalony. A, na szczęście nie jest odpalony. Ale ten klaczyk to był również niezły, bo w ostatniej chwili tak no, postanowiłem wziąć jednak ten blok. Bo zawsze się wybiłem, to było, no chyba sami to widzieliście w zwolnionym tempie, że jeszcze była dwójka, ledwo co dwójka się pojawiła, a ja już wyskakiwałem i tak mnie późno wybiło coś ten TNT Jump Ball. Co ja mam tylko 150 FPS-ów, ale lagi. Bo jak wiecie, kupiłem nowy komputer i... Ale mówię wam, że ich rozwalę, patrzcie to. Łóżka już amator nie ma. Teraz dokładnie. O i już się powinni amatorzy nie skapnąć. Za dużo razy mówię amatorzy, muszę trochę rzadziej mówić. I muszę również trochę głośniej mówić. Żebyście mnie jakkolwiek słyszeli. No i zostawcie suba, łapkę, standardzik, chyba to już taki nasz. Jak chce mi kraść? Słyszała to? Nie, najwyraźniej tak. Ale i tak. <laughs> Ja... Proszę pana, czyje my tu mamy łóżeczko? No, jeszcze mamy, bo jest obudowa, jak widzicie. Jak jest obudowa, to znaczy, że łóżko jest. Pamiętajcie o tym. <laughs> Nie hejtujcie. Nie. No skąd ty wiesz, Steve'ko? Sorry, Bedwarsy, ale no tak czasami się spotyka na takich graczy. Przyjdź sobie tu do mnie. Zabiję cię, myślę, więc co, my już widzimy się na kolejnej przegranej arenie. Już na arenie kolejnej, czwartej, tak. No, ale tamta arena, no farby ja wam, znaczy ja nie pokazuję takich kompletnych aren, ale farby wam zawsze pokażę, żeby udowodnić, że farby to jest taka mapa, na której nie warto grać i nie warto w ogóle lubić tą mapę. Już wolę chyba mapę tą. Albo jakąś inną koślawą. Ty przypadkiem nie jesteś odpalony? Kapcer? Czy jak ty tam masz? Kebab 2.0? <clears throat> Amator. Coś mnie tu bije, jakieś takie. Ja cię kręcę, go nie ogarnia Steve. Ja na jego miejscu to już bym dawno na mnie skoczył, bo ma przewagę wysokości. Skoczy, zeskoczył, ale ma mniej HP na pewno i na pewno ma również farta. No jak on nie zleciał? Cholera jasna. Padnij, padnij. Jajku, jak ja go zabiłem.
Cyk, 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 cyk. I wiecie co? Chyba kupię mieczyk, refile, refile i TNT. Myślę, że to będzie rozsądny wybór. Jak najbardziej, bo TNT się przyda tam, żeby zrobić TNT jumpa. Bo jak wiecie, raz ja tam fireballem próbowałem przelecieć i no tak średnio mi poszło. Ale może, wiecie. A jeszcze znowu nie mam szczęścia, straciłem, bo już... Znaczy nie wierzę oczywiście w to, żebyście mnie nie zaczęli hejtować teraz. No ja cię nie wiem, no. I zdążyła. Zdążyła, no. Ja nie wierzę w takie Steve'ki. One to naprawdę mają farta. No, słabki mi się jeszcze rozładowały, czy tam proszą o naładowanie, czy co one tam robią. Oddaj mi diaksy, oddaj moje diaksy. Dzięki za diaksy. Tylko nie dzięki, że mnie zaraz teraz zabijesz. Zaraz teraz to w końcu nie wiem, co to jest. Szybko trzeba refila zjeść, zanim ta Steve'ka zdąży coś tam kupić. Jakiegoś śmiecia typowego pewnie. Typu łuk albo TNT. No i tak jest. Tak się zrage'owałem. O, wygrałem. Więc co, to już by było na tyle. Zagraliśmy sobie 3 areny Bedwarsów. No i elo. Zostawcie łapkę w górę i suba. Zapomniałem powiedzieć i jeszcze, no elo, no i elo w sumie, no to elo, nara.